Na przejazd zabytkowym pociągiem zaprosił Klub Sympatyków Kolei i Koleje Dolnośląskie w miniony weekend, a tydzień wcześniej odbyła się kolejka numer 12. 12 i 13 października na 9 boiskach Dolnego Śląska rywalizowały zespoły w Koleje Dolnośląskie czwartej lidze. Na przegląd z boisk z kolejki 12. Zapraszam Państwa, Andrzej Padniewski, Orzeł Mysłakowice, Górnik Złotoryja. Mecz w Mysłakowicach. Lepiej zaczęli goście już w 6 minucie. To dośrodkowanie w pole karne i jeszcze dalsze podanie wykończył Mateusz Firlej. Górnik Złotoryja prowadzi 1-0. Jeszcze w pierwszej części gry stały fragment zespołu gości. Dośrodkowanie w pole karne dają radę wybić piłkarze z Mysłakowic. Piłka trafia ponownie pod nogi zawodników Krzysztofa Kaliciaka. Strzał sprzed pola karnego. No operator nawet się nie zorientował. Jakub Tycel podwyższa wynik na 2-0. Jednak jeszcze przed przerwą zaczął z własnego pola karnego bramkarz Orła Mysłakowice. Przedłużenie piłki. Jeden z zawodników Orła Mysłakowice faulowany w polu karnym, do jedenastki podchodzi Patryk Bębenek. 1-2. Przegrywają gospodarze w 44. minucie tego spotkania. Druga część gry zaczęła się raptem 5 minut przed tym trafieniem Mateusza Zatylnego. Orzeł Mysłakowice zremisował z Górnikiem Złotoryja 2-2. Do Grębocic udali się piłkarze ze Świdnicy. Igner Home Polonia Stal grała przeciwko lokalnej Sparcie. Oba zespoły w ostatniej czwórce tabeli Kolei Dolnośląskich czwartej ligi. Bartosz Kruchlak strzela gola dla gości w 43. minucie tego spotkania. Długo utrzymywało się prowadzenie piłkarzy ze Świdnicy, jednak w samej końcówce udało się gospodarzom doprowadzić do wyrównania. Kontra w tej sytuacji prawą stroną prowadzona przez zawodników z Grębocic, podanie w pole karne, jeszcze wybicie piłkarzy gości, ale piłka trafia pod nogi Szymona Kotuła, który w 86. minucie tego meczu ustanawia jego wynik. Sparta Grębocice, Igner Home, Polonia Stal, Świdnica 1-1. Słowianin Wolibórz, Polonia Środa Śląska. Słowianin potrafi przed własną publicznością strzelać całe mnóstwo goli, ale tutaj po dwóch czerwonych kartkach dla jednego i drugiego zespołu gol padł dopiero w minucie 94. Filip Barski wyprowadził w doliczonym czasie gry Słowianina Wolibórz na prowadzenie i ostatecznie zawodnicy z Woliborza zdobywają w tym meczu 3 punkty. Słowianin Wolibórz, Polonia Środa Śląska 1-0.
Błyskawica Gać, Moto Jelcz Oława, derby powiatu oławskiego, raptem parę kilometrów na mecz mieli goście. Oni też zaczęli strzelanie w tym spotkaniu. Kapitalne wykończenie Damiana Celucha w minucie 20. Moto Jelcz na prowadzeniu w Gaci. Jednak już w minucie 41 fenomenalnie wykonany rzut wolny Michał Hawryło doprowadza do wyrównania. Jednak w drugiej części gry gole strzelali już tylko i wyłącznie zawodnicy Soławy. Najpierw w minucie 51 do siatki. W taki oto sposób trafił Karol Danielik. A w końcówce, gdy Błyskawica starała się doprowadzić do wyrównania z kontrą w minucie 88. Widzą Państwo, jak mało zawodników z Gaci w tej sytuacji broniło dużo szybciej przed bramką zespołu gospodarzy. Pojawili się piłkarze Moto Jelcza. Jakub Blichar ustanowił wynik tego spotkania. Błyskawica Gać, Moto Jelcz Oława 1-3. Orzeł Ząbkowice Śląskie, Prochowiczanka Prochowice. Mecz rozgrywany w Ząbkowicach ostatnio. Całe mnóstwo emocji przeżywali kibice zgromadzeni na tym obiekcie, bo w samej końcówce doprowadzili gospodarze do wyrównania. W tym meczu również przegrywali, a strzelanie zaczął w minucie 7 Pedro Motta Rodriguez. Prochowiczanka na prowadzeniu. Ale to trwało raptem 3 minuty, bo już wtedy gospodarze strzelili gola numer 1 w tej sytuacji faul. Do jedenastki podchodzi Dawid Kuriata i już jest remis w Ząbkowicach Śląskich, który też nie utrzymał się zbyt długo. Bo kilka minut później w ten oto sposób już w polu karnym piłkarze gospodarzy jest dobry dribbling, jeszcze jeden zawodnik minięty, wyłożenie do Michała Szabata, 2-1 prowadzi Orzeł Ząbkowice Śląskie w minucie 14. Zaczęli piłkarze z Prochowic, minuta 60, wycofanie do bramkarza. Ten niezbyt dobrze wybił w tej sytuacji piłkę, a z daleka uderzył Tomasz Robak. Nie podjął interwencji bramkarz z Prochowic, już 3-1 dla Orła Ząbkowice Śląskie. Takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Prochowiczanka przegrywa z Beniaminkiem. Bielawianka Bielawa, Lechia Dzierżoniów, derby na remis 0-0.
Łużyce Lubań gościły Iskrę Księginice. Oba zespoły z dużymi aspiracjami, jednak to Iskra ten sezon zaczęła zdecydowanie lepiej i to zawodnicy spod Lubina otworzyli wynik tego spotkania w tej oto sytuacji. Strzał Mateusza Kochmana trafił do siatki Łużyc. Iskra prowadzi 1-0. Jeszcze przed przerwą Iskra z kolejnym atakiem, podanie w stronę Kornela Ciupki, ten strzela z linii pola karnego i wyprowadza Iskrę na dwubramkowe prowadzenie. No ale świeżo po rozpoczęciu drugiej części gry błąd bramkarza z Księginic i gola zdobył Daniel Ziółkowski, jednak był to ostatni gol w tym spotkaniu. Ostatecznie Iskra Księginice wywozi 3 punkty z Lubania. Najlepszy mecz kolejki numer 12, Chrobry 2, Piast Żmigród. Spotkanie na płycie bocznej obiektu w Głogowie. Piast Żmigród wyszedł na prowadzenie w minucie 11. Kamil Ograbek strzałem głową wyprowadza gości na prowadzenie. Kolejna akcja zespołu Piasta, minuta 19, wyłożenie piłki pod piątkę bramkową, tam Piotr Kotyla przyjmował, spokojnie przełożył sobie i wyprowadził zespół ze Żmigrodu na dwubramkowe prowadzenie. W drugiej części gry lepiej weszli w tą część spotkania piłkarze z Głogowa. Mateusz Machaj w minucie 59. Łapie kontakt dla Chrobrego 2, który jednak za chwilę zostanie stracony, bo gola na 3-1 dla Piasta strzelił w tej sytuacji najlepszy strzelec zespołu ze Żmigrodu, Władysław Szwec. Piast prowadzi już 3-1. Jednak piorunująca końcówka spotkania na niekorzyść zespołu ze Żmigrodu. Tutaj nie było faulu zdaniem sędziego prowadzącego ten mecz. Zmęczeni, o, widzą Państwo, nawet potknął się jeden z zawodników ze Żmigrodu w tej sytuacji. Otworzyły się przestrzenie, znaleziony w polu karnym Mateusz Machaj. 89 minuta. Chrobry 2 przegrywa już tylko jednym golem. Szybko wracali na własną połowę piłkarze z Głogowa, bo Mateusz Machaj w 98 minucie doprowadził do wyrównania ostatecznie Chrobry 2 Głogów. Piast Żmigród 3-3. Ostatni mecz kolejki numer 12. Barycz Sułów podejmowała Piasta Nowa Ruda. Gospodarze jak zwykle przed własną publicznością byli faworytem tego spotkania. Są na miejscu drugim. Piast Nowa Ruda oscyluje gdzieś w dolnej połowie tabeli i było to widać na boisku w minucie 55. Piotr Grzelczak otwiera wynik tego spotkania. Barycz prowadziła 1-0. Długo kazali czekać kibicom w Sułowie piłkarze Baryczy na gola numer 2, a tego w Tej oto akcji pięknie z klepki rozegrana akcja Jakub Gil doprowadza do wyniku 2-0. Tak też kończy się to spotkanie. Barycz Sułów, Piast Nowa Ruda 2-0. Wyniki kolejki numer 12, 4 remisy, 3 zwycięstwa gospodarzy i 2 zwycięstwa zespołów gości. Najwięcej goli padło w Głogowie, tam Chrobry 2 remisuje z Piastem Żmigród. I tabela po kolejce numer 12, Słowianin Wolibórz przed Baryczą Sułów, Moto Jelcz Oława, Iskrą Księginice. Na dole konsekwentnie po jednym punkcie dopisały sobie od miejsca 18 Bielawianka Bielawa, Igner Home Polonia Stal Świdnica, Sparta Grębocice i Lechia Dzierżoniów. To wszystko w magazynie Kolei Dolnośląskich czwartej ligi po kolejce numer 12. Już wkrótce magazyn z kolejki numer 13. Do usłyszenia.